Że kiedyś u nas była sól, jak wybierali sól, yy, że mieli takie wielkie wiaderka z wodą i czekali, aż woda wyparuje i zostawała tam sama sól przy, przypływać do miasta.
Ja tylko pamiętam jedno. Ja tylko pamiętam trzy głowy, do czego się modlili.
Cztery. Tak, światowych.
Tak.
Cztery.
Dzień dobry, ja nazywam się Piotr Borowski i witam Was w podcaście.
Witam w podcaście y, Historia dla dzieci i przez dzieci.
Dzisiaj będą pomagać mi dzieci z pewnego miasta nad morzem.
Nie.
Jestem Julka Ziembicka, mieszkam w Kołobrzegu i dzisiaj opowiem o, o historii mojego miasta.
Jestem Fran.
Mieszkam w Kołobrzegu.
Kołobrzeg jest jedną z najstarszych miejscowości we współczesnej Polsce. Gród tutaj istniał już prawdopodobnie w ósmym wieku. Ale skąd się wzięła ta nazwa Kołobrzeg?
A gdzie mieszkasz?
Koło.
Koło. No, czyli koło czego mieszkasz?
Koło czego mieszkasz? Koło brzegu.
Koło te, no koło wody, czyli brzeg inaczej.
Dzisiejsza nazwa jest krótsza, kiedyś Kołobrzeg miał dłuższą nazwę.
Sól Kołobrzeg. Dodali jeszcze jedno słowo. Jest Kołobrzeg i jeszcze po prostu dodali sól.
Niemiecki kronikarz Thietmar napisał o tym, jak Mieszko zdobył Kołobrzeg. W swojej kronice używał on nazwy Sól koło brzegu. Na przykład biskupa Reinberna opisał tak: Raibern, biskup kościoła Soli Kołobrzeskiej. Po łacinie to miasto nazywało się Salsa Colbergensis, co na polski tłumaczy się jako sól koło brzegu lub sól kołobrzeska. Ale jakie plemiona zamieszkiwały okolice Kołobrzegu?
Pomorzanie.
Na terenie dzisiejszej Polski w czasach Mieszka było dużo plemion. Tam, gdzie dzisiaj jest Wielkopolska, przy Poznaniu byli Polanie, tam, gdzie jest Małopolska, przy Krakowie byli Wiślanie, a na północy przy Kołobrzegu nad Morzem Bałtyckim zamieszkiwali Pomorzanie. Do dzisiaj ta część Polski przy morzu nazywa się Pomorze. Ale gdzie kiedyś znajdował się Kołobrzeg?
Był na Budzistowie. Budzistowie.
Jak spojrzycie na mapę, to nad morzem znajduje się dzisiaj Kołobrzeg. Przez Kołobrzeg płynie rzeka Parsęta. Pod Kołobrzegiem znajduje się wieś Budzistowo. I właśnie tam kiedyś znajdował się Kołobrzeg. Po niemiecku Budzistowo nazywa się Altstadt, czyli Stare Miasto. Tak więc Budzistowo to stary Kołobrzeg, a dzisiejszy Kołobrzeg to nowe miasto.
W przeszłości często tak robiono. Na przykład w odcinku dziewięćdziesiątym pierwszym mówiliśmy o Nowym Sączu. Obok Nowego Sącza leży Stary Sącz. Najpierw oczywiście istniał ten Stary Sącz, a potem zbudowano Nowy Sącz. I podobnie było tutaj. Jednak jak spojrzycie na mapę, Budzistowo znajduje się daleko od morza. Czemu Stary Kołobrzeg zbudowano dalej od morza, a nie nad samym morzem, tak jak jest dzisiaj? Dzisiaj Kołobrzeg leży nad morzem.
E, dlatego, że wtedy, bo oni mogli zaatakować e, tam z wody, wikingowie mogli tak zaatakować z wody, e, no i by mieli bardzo blisko, a tak to by było dłuższa droga, żeby musieliby płynąć przez rzekę i trochę to by było trudniejsze. Dłuższa droga i mogli się w tym czasie chyba przygotować, jak y, żołnierze zobaczyli, że ktoś płynie.
Być może ten stary Kołobrzeg leżał daleko od morza, aby chronić się przed napadami wikingów. W tamtych czasach, w czasach Mieszka, poruszano się głównie rzekami. Dlaczego?
Gęste, gęste i była rzeka i można było przepływać rzeką zamiast ulic, a tam bo rzeką, kajakami, żeby nie było tak ciężko.
W tamtych czasach całą Polskę porastały gęste, bardzo gęste lasy, przez które można było się poruszać, ale było to bardzo trudne. O wiele łatwiej było płynąć rzeką. Dlatego najkrótsza i najszybsza droga z Poznania albo z Gniezna do Kołobrzegu była właśnie przez rzeki. Mieszko pierwszy należał do Polan. Polanie dołączyli do swojego kraju sąsiednie plemiona, takie jak Ślężan, Wiślan oraz na północy właśnie Pomorzan. Wodzem Polan był Mieszko pierwszy. A skąd wiemy, że zdobył Kołobrzeg i dołączył do swojego państwa? Jak już mówiłem, pisał o tym niemiecki biskup i kronikarz Thietmar, ale potwierdzają to także archeolodzy. W okolicy wykopano umocnienia budowane w czasach Mieszka. Ten polski książę wszystkie swoje miasta umacniał w ten sam sposób. Kazał budować wał skrzyniowy, nazywany też wałem izbicowym. Jak się to budowało?
Tak, były skrzynie, nasypywało się do nich ziem, bardzo dużo ziemi i też ziemi się nasypywało tam y, taki mur z ziemi był, że nie można było go podpalić, bo ona była mokra i zabezpieczeni.
Jak duży jest pokój, w którym ty śpisz? W czasach Mieszka na pokój mówiono izba. Wyobraź sobie taką dużą skrzynię z drewna wielkości twojego pokoju. Mieszko kazał robić takie wielkie skrzynie, do których sypano piasek. Z boku więc było drewno, ściany tego pokoju, tej izby były z drewna, ale w środku była ziemia.
Z przodu sypano jeszcze więcej piasku. Takie wały było bardzo trudno rozwalić wojskom, które chciały zdobyć takie miasto. Były one szerokie i były bardzo ciężkie, bo piasek jest ciężki. Wprawdzie było tam drewno, ale nie można było go podpalić, bo to drewno stykało się z wilgotną ziemią w środku. Taki wał, jakby mur, składał się z wielu takich skrzyń albo wielu takich izb, które były połączone ze sobą. Czy jednak wszystkie te skrzynie, czy wszystkie te izby były wypełnione ziemią?
Nie, nie wypełniano, dlatego że tam były schowki na, no, na bronie, schowki, no jeszcze do więzienia. Tam były więzienia, nie wypełniali ich. I dla mnie to był bardzo dobry
Niektóre skrzynie zostawiano puste. Wykorzystywano je na magazyny albo na więzienia. Tak właśnie wyglądały wały o konstrukcji skrzyniowej lub izbicowej. Takie wały kazał budować Mieszko i takie kazał zbudować także w Kołobrzegu. Mieszko pierwszy zdobył Kołobrzeg i całe Pomorze. Jego syn, Bolesław Chrobry, uczynił w Kołobrzegu jedno z trzech biskupstw. Wtedy w Polsce był jeden arcybiskup, który był w Gnieźnie, a był to brat świętego Wojciecha i nazywał się Radzym. Było też trzech biskupów, jeden w Krakowie, jeden we Wrocławiu i jeden właśnie w Kołobrzegu. Tak więc Mieszko pierwszy i Bolesław pierwszy Chrobry wprowadzili chrześcijaństwo na Pomorzu. Jak może pamiętacie, gdy jednak zaczął panować Mieszko drugi, ludzie się zbuntowali i wrócili do dawnych bogów.
takich posągów z czterema głowami i każdy się patrzał w inną stronę świata.
Kołobrzeg oderwał się od państwa Polan, czyli od Polski, i później ponownie musiał go zdobywać Bolesław trzeci Krzywousty. Próbował on zdobyć Kołobrzeg w tysiąc sto trzecim roku, ale mu się nie udało. Wrócił jednak cztery lata później, w tysiąc sto siódmym roku i jak napisał Gall Anonim, zdobył sławne miasto Kołobrzeg. Jednak po śmierci Krzywoustego doszło do rozbicia dzielnicowego i Polska rozpadła się na kilka kawałków. Kołobrzeg przez jakiś czas był osobnym księstwem. Później został zdobyty przez Duńczyków, a jeszcze później przez Niemców. W tamtym okresie nie chciano przyjmować do miasta Polaków, tak więc Kołobrzeg przeobraził się w takie niemieckie miasto. Później powstała Hanza.
Co to była Hanza albo do czego była podobna?
Hanza Unią Europejską?
Hanza to było coś w rodzaju Unii Europejskiej, która istnieje dzisiaj. Ale jak działała Hanza? Ale jak to działało?
No tak jak Kołobrzeg produkuje sól, to kiedyś każde miasto produkowało coś prawie innego. Złączyły i tam było, nie, były kraje, państwa i tam był, każde, każde państwo miało coś innego. I, można, i tam było z kilkanaście tych i można, z kilka pa, państw można było kilka rzecz, rzeczy ta, y, kupić po prostu.
Do Hanzy należały miasta z różnych państw. Głównie były to miasta nad Morzem Bałtyckim. Pomimo że należały one do różnych państw, to łączył je handel. Tak więc początkowo pod panowaniem niemieckim Kołobrzeg zmienił się w miasto handlowe. Jedno z wielu miast, które należało do Hanzy. Kołobrzeg stał się wtedy bardzo bogatym miastem. Później jednak wszystko się zmieniło.
Niemcy przyszli i zmienili Kołobrzeg w taką twierdzę, gdzie nie było w ogóle kobiet, tylko byli mężczyźni jako żołnierze. Bo kobiety do niczego wtedy ba- bardziej byli mężczyźni do, potrzebne niż kobiety. Mężczyźni walczyli na wojnach.
W tamtym okresie Kołobrzeg był wielokrotnie oblegany przez wrogie wojska. Na przykład w tysiąc osiemset siódmym roku Kołobrzeg oblegały wojska napoleońskie, w tym także polskie oddziały. Niemcy zmienili Kołobrzeg w twierdzę. Niestety ten okres, kiedy Kołobrzeg był twierdzą, nie był najlepszy dla handlu i mieszkańcy tego miasta zbiednieli. Na szczęście później wszystko znowu się zmieniło.
Tak, uzdrowisko, że tam y, oni zobaczyli, jak w Kołobrzegu ludzie są zdrowsi, jak siedzą w takiej solo, solnej wodzie, a no, no i oni są zdrowsi. I tam wysyłano takich ludzi do Kołobrzegu, chorzy, i oni się kąpali w takiej y, solonej wodzie. No i po prostu, no i oni byli zdrowsi.
W tysiąc osiemset trzydziestym roku otworzono pierwszy zakład kąpieli solankowych. Solanka to jest taka słona woda, czyli woda z solą, którą chemicznie nazywa się chlorkiem sodu. Gdy jednak zbadano tą solankę, okazało się, że zawiera oprócz sodu także inne ważne dla zdrowia pierwiastki, takie jak brom, jod, jony wapnia, żelaza, magnezu i innych pierwiastków. W tamtym okresie Kołobrzeg stał się znanym w całej Europie uzdrowiskiem. Aby ludzie mogli tutaj przyjeżdżać, zbudowano wtedy połączenia kolejowe z innymi miastami.
Kołobrzeg był niemieckim miastem aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W tamtym okresie nazywał się po niemiecku Kolberg. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kończyła się druga wojna światowa, Niemcy ponownie zmienili to miasto w twierdzę.
Stało się to, że była wo- wojna i całe miasto zniszczyło. Zniszczyło całe miasto i musieli odbudowywać. Duże koszta były.
Niemcy ogłosili Kołobrzeg twierdzą i bronili każdego budynku po kolei. Wojska rosyjskie próbowały zdobyć to miasto już czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jednak ten atak się nie udał. Kolejny raz spróbowano siódmego marca. Ta bitwa trwała aż do osiemnastego marca czterdziestego piątego roku. Kołobrzeg zdobywała wtedy między innymi pierwsza armia Wojska Polskiego. Ostatecznie zdecydowano się na ostrzał z Katiusz. Katiusze były to takie rosyjskie wyrzutnie rakiet. Rakieta była wystrzeliwana gdzieś co dziesięć sekund. I właśnie ten ostrzał z Katiusz, ten ostrzał zniszczył Kołobrzeg. Jednym z budynków, który Niemcy zamienili wtedy w twierdzę, był kościół mariacki w Kołobrzegu.
Ten kościół był bardzo zniszczony, bo, twier- bo tam strzelali. Twierdza, tam była twierdza, no i żołnierze strzelali.
Historia tego kościoła to w skrócie historia Kołobrzegu i zmian, które tutaj zachodziły. Ten kościół mariacki zbudowano w czternastym wieku w stylu gotyckim, czyli okna mają witraże oraz są zakończone takim ostrym łukiem. Więcej o takich stylach architektonicznych możecie posłuchać w odcinku sto ósmym. Ten kościół był kościołem katolickim przez około dwieście lat. Jednak w szesnastym wieku stał się świątynią luterańską. Luteranie to niemieccy protestanci. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Niemcy zamienili ten kościół w twierdzę i został on całkowicie zniszczony. Odbudowano go dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, czyli trzynaście lat po drugiej wojnie światowej. Warto jeszcze wspomnieć, że po zdobyciu tego miasta osiemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Kołobrzegu odbyły się zaślubiny Polski z morzem. Po drugiej wojnie światowej Kołobrzeg stał się polskim miastem i tak jest do dzisiaj. W czasach P R L u odbywał się tutaj festiwal piosenki żołnierskiej aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ten rok, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, wielu uznaje za koniec P R L u, czyli koniec komunistycznej Polski. Tak więc festiwal piosenki żołnierskiej skończył się wraz z komunizmem w Polsce.
Na dzisiaj to już wszystko. Co zapamiętaliście? O jakim mieście dzisiaj mówiliśmy?
Kołobrzeg, Kołobrzeg, Kołobrzeg.
Co kiedyś produkowano w Kołobrzegu?
Sól. Koło brzegu produkowali sól.
Jaki był najszybszy transport w czasach Mieszka Pierwszego?
No, podróżowano kajakami przez rzeki. No po prostu transport wodny, żeby przemieścić różne rzeczy i ludzi,
A czemu wybrano właśnie transport wodny?
Bo były lasy.
Gęste bardzo i ciężko było. Ciężko było przejść przez nie.
A czy pamiętacie, co to były wały skrzyniowe albo wały izbicowe?
Mieszko kazał rzucić ziemię do...
Mieszko kazał y, zbudować, y, były takie wielkie skrzynie i tam kazał wsypać ziemię y, i, i jeszcze z, i niektóre y, były puste, zostały bez ziemi y, i tam były schowki na bronie i były schowki też na, no, no więzienie były. I, no i jeszcze z przodu było ta, była taka, taka górka z ziemi i ją, cięż, i ją się nie, jak chcieli podpalić, to się nie dało. I drewno cię, też ciężko było, bo było mokre, bo dotykało ziemi, a ziemia była mokra. Kazał Mieszko takie budować. I tam były też miejsce na żołnierzy i z łukami strzelało.
Pamiętacie, do jakiej organizacji należał w przeszłości Kołobrzeg i dlaczego?
Hanza to był y, Unia y, Europejska i tam było dużo państw, y, a te państwa się razem złączyły, dlatego że mieli więcej, wtedy więcej produkowano tam rzeczy, każde państwo było obok siebie i nie musiałeś gdzieś tam daleko jechać, tylko mogłeś po prostu obok siebie miałeś różne miasta i każde miasto miało, każde państwo miało swoją, swoją rzecz, którą produkowało cały czas. Jak Kołobrzeg miał sól, to inne państwo miały swoje rzeczy. Węgiel, różne inne rzeczy.
Kołobrzeg jest bardzo starym miastem. Do Polski dołączyli go Mieszko Pierwszy i Bolesław Chrobry. Powstało wtedy biskupstwo w Kołobrzegu. Później jednak ludzie wrócili do religii pogańskiej. Ponownie Kołobrzeg przyłączył do Polski Bolesław trzeci Krzywousty.
Jednak Kołobrzeg odpadł od Polski podczas rozbicia dzielnicowego. Był on pod panowaniem Duńczyków, później książąt pomorskich, a później Niemców. Najpierw rządzili tutaj Niemcy z Brandenburgii, a później Niemcy z Prus. W tym okresie niemieckim miasto najpierw należało do Hanzy, potem było twierdzą, a potem zamieniło się w uzdrowisko. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ponownie przyłączono Kołobrzeg do Polski. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo.